Istotnej
O, to jest dosyć taka niespodzianka. Ja nie jestem fanem Bagiego, no ale wygrał ten taniec z gwiazdami i co ciekawe, trzeba go pochwalić, bo mam wrażenie, że w końcu rozbija ten fan klub jakiej tam, Julii Żugaj. Ja kiedyś porzuciłem tą dramę z Julią Żugaj, bo się zaczęła Pandora, ale do tej pory mam te prezenty, które dzieci jej dawały, a ona wywalała. Pamiętam, że oni użyli jakiegoś wtedy argumentu, że nie, coś tam, że to tak nie było i chyba Sheo odpowiadał za nią. Chyba Urewo czy coś takiego. I ja już później nie miałem czasu na zajęcie się tą sprawą. Ale do tej pory mam list jakiejś dziewczynki małej i nawet tam dziewczynka zdjęcia załączała tej Julii Żugaj i chyba trochę dla pieska jakąś zabawkę dała i kosz, a wszystko i tak w śmietniku, nie? <laughs> Finalnie się znalazło. Współczuję tym dzieciom. No ale też z drugiej strony, co się dziwić tej Julii Żugaj. Jak tam wiecie, na każdym spotkaniu 30 maskotek, 30 liścików, 30 jakichś prezencików. W sumie jak tak patrzeć, jakby mi ktoś dał karmę taką, że wiecie, jakieś coś dla psa, no to bym się tak zastanawiał, nie? Czy... Ale raczej ona nie wywaliła tego z powodu, że się martwiła, że ktoś może chcieć jej otruć psa, tylko bardziej, że miała w dupie po prostu te dzieci. No ale po prostu robi hajs na tych kidosach i tyle. Ale kończy się to. Bo Bagi trochę chyba pokazał, jak mniej więcej ta Julia Żugaj trochę jakby obnażył.
Wspierała, że jak Julka Żugaj pozwoliła sobie skrytykować jedno z jego wystąpień, sugerując, że nie przykładał się do treningów, to w odpowiedzi jej materiał na YouTubie dostał prawie połowę łap w dół i dużo bardzo nieprzyjemnych komentarzy. Julce Żugaj dostało
Ojej, czekajcie, zobaczmy to. Bo ja myślałem, że ona gdzieś jakieś instastorki wrzuciła. Julia Żugaj. Julia Żugaj.
Dzień dobry, kochani.
To chyba nie ten... Nie, to już jest inny odcinek, a też jej się dostała. Aha, ona teraz nagrywa z tym nowym chłopakiem. Ale w ogóle, kurczę, jak to się odmieniło. Miałem wrażenie, że ostatnio ona miała bardzo duży fanbase tych dzieciaków, a teraz ma po 30 tysięcy wyświetleń. Ale ja ostrzegałem. Mówiłem, że jak influencerka idzie do telewizji i się skupia na tworzeniu jakiejś wykreowanej postaci, twoja twarz brzmi znajomo, a nie dba o social media, no to tak się kończy. Ale w sumie ona troszeczkę dbała. Tylko często jest taki problem z tymi dziecięcymi influencerami, że dzieciaki wyrastają z nich. Być może teraz cały fanbase Julii Żugaj się przerzucił na tego Bagiego. Adrian, witamy wśród wilków, AU.
No może po prostu Gimper dał kiepski.
Dzień dobry, moi kochani, witam was.
Nie, nie, to musiał być ten odcinek. O tym bagim. Ścięłam moje włosy. No bo to jest...
Dzień dobry, moi kochani.
Tak, to chyba to. Po prostu Gimper dał zły fragment.
Dzień dobry, kochani.
No dobra, zobaczmy. W twojej twarzy pokazałaś, że ty w ogóle nie ćwiczyłaś. Aj, aj, nie ma to jak dostać 30 punktów za walc wiedeński i oceniać kogoś, kto dostał 10 punktów więcej. Nie no, kurwa hit. Odezwała się ta, co w finale jako jedyna odstawała od reszty pod względem punktów. Najlepszą rzeczą, jaką możemy my wszyscy zrobić, to zacząć nie obserwować Żugaj. Jak zaczną spadać zasięgi, to zacznie się może w jej głowie... <laughs> Czekajcie. Co to jest to? O, zobaczcie, te dzieciaki są niesamowite, nie? A ona do śmieci to wywalała. Normalnie tutaj jest zdjęcie tego dzieciaka. Takie, no nie wiem, wygląda na 8 lat. Jakieś zabaweczki dla pieska. To nie wiem, co to, jakieś mydełko. Co tu jeszcze jest? To nie mam pojęcia, co to jest, nie? Jakieś... Ani to nie pachnie. A to chyba jakaś taka, że niby z papieru. Czekajcie. Hej, hej, hej. Różyczka z papieru. Chyba że tu są jakieś kolejne liściki, nie wiem, ale chyba nie. Się wydaje, że zrobiła jakąś różyczkę z papieru. Ta dziewczynka. Jakaś bransoleteczka jeszcze. No trzy są bransoleteczki ogólnie, nie? I liścik. Hej Julia, mam na... Wiecie, no przepraszam, że czytam cudzą korespondencję, ale znalazłem to po prostu porzucone i chodzi o to, żeby no pokazać, jaka ta Julia Żugaj jest, że ona, te dzieciaki, co płacą ogromny hajs na nią, na te wszystkie spotkania i tak dalej, ona to wywala do śmieci. No ale w sumie co ma robić? Kurwa, może to nie w porządku, że czytać. Może tak. Skąd ty to masz? Wiesz co, oni porzucili w teamie X, w tej chacie, co braliśmy, pełno pluszaków i jakichś takich rzeczy. Tam był cały śmietnik, oni na koniec wykupili taki ten kontener i w tym kontenerze, my tam, wiesz, pamiętam, ja z montażystką wyciągałem śmieci z tego kontenera, zaraz powiem, dlaczego wyciągałem te śmieci. No bo idziemy, patrzymy, a to nowe maskotki, nie? No nowe.
Totalnie nowe. Że nawet jeszcze nie zostały ubrudzone, bo tam same były nowe praktycznie rzeczy w tym śmietniku. I sobie ja przekminiłem, że może warto to wyjąć i nie wiem, zawieźć do domu dziecka. Jakby wyczyścić i przekazać komuś. Bo to były nowe pluszaki, po prostu wypierdolone, nie? Niektóre pewnie po 200 zł i tak dalej, wyjebane do śmietnika. <clears throat> Albo cały dom zostawiony jakiś rzeczy. No to po prostu biznes na dzieciach, nie? Dobra, to może żeby tego dzieciaka... Po prostu wam pokażę, jak są tylko umysły tych dzieci zniszczone. Na przykład tu jest tak. Niestety nie zdążyłam kupić spotkania z tobą, a to jest moje marzenie. Albo dalej. Pamiętaj, że cię kocham, zamówiłam twoją płytę i w liście jest pełno tłumaczenia, czemu nie mogła kupić spotkania, że zbiera pieniądze na spotkanie i tak dalej. A na koniec Julia Zugaj wywala te rzeczy do śmieci. Ale dobra, żeby też, bo to nie w porządku, to jakiś dzieciak dziesięcioletni, nie będę czytał całego listu, żeby też nie było śmianek z tego dzieciaka. Ale żeby było jasne, mam tu wszystkie rzeczy, nawet zdjęcie ten dzieciak dał. Więc to takie podsumowanie tej dramy tak zwanej kaczuszkowej, bo tam Sheo twierdził, że ja pierdolę głupoty, nie? <clears throat> Dobra, oglądamy dalej. Chociaż jeszcze możemy poczytać komentarze. Bagi zawsze ćwiczy, w końcu zaczęli ich doceniać. Tragedia, myślałem, że jesteś milsza. On swoją 40 zdobył wcześniej niż ty, ale żeby powiedzieć, że u Mikołaja nie było widać emocji, Bagi postanowił mnie poćwiczyć i mi się oberwało. Nie no, a, bo ona się później tłumaczyła, że ona go krytykowała, żeby mu pomóc. A. No dobrze.
Dobry, dzień dobry, witam.
Nie wiem, co ona dokładnie tu mówiła, ale to też chyba coś właśnie takiego, że on niby nie ćwiczy. <laughs> Jakiś jestem nadpobudzony dziś. To nie ten film, dwa filmy wcześniej? Aha, to poczekajcie. Nie ten film. To?
Dzień dobry, proszę Państwa.
A, okej. To, czyli ona już w dwóch filmach dostaje zjebę od tych swoich widzek. Przypomnijmy sobie, kto dwie edycje temu nakręcał ship i to jeszcze po zakończeniu kilkuletniego związku i zależności. No to prawda, fajnie, że te dzieciaki w końcu zaczynają to dostrzegać, no bo z perspektywy czasu widać, że to był nakręcany ship z tym tancerzem takim, już nie pamiętam jakim. Myszeczko, wracamy na ziemię, bo chyba za mocno odleciałaś z tymi komentarzami. Ty chyba nie zaczaiłaś, jaki był zamysł tego tańca z mroczkiem. Weszłam pierwszy raz na ten kanał i nie zamierzam wrócić. Ile się tego słucha. No nie samo... Dobra, ja tego Bagiego nie lubiłem, ale za to, że w jakiś sposób, być może nieświadomy, otworzył oczy ośmiolatek, jaka jest Julia Zugaj, to uważam, że Przypominam, że typiara robiła nam problem o to, że zostawiła swoje rzeczy w domu, który my już wynajęliśmy, a my śmieliśmy je dotykać, nie? Ja powinienem, nie wiem, wyjebać od razu ten strój kaczuszki na śmietnisko.
Witam Was w najnowszym odcinku Tańca z Gwiazdami. Jest to już odcinek 8, czyli został nam
No nic, dobra, oglądamy Gimpera.
Się co nie
Odklejam się. <laughs> Nie, po prostu ja nie lubię. Nie lubię typiary.
miara, krytykę ma w komentarzach pod filmem, na Twitterze,
O tym show nie będę gadał, bo go już życie zweryfikowało. Nagadał głupot, żeby bronić Julię Żugaj i ona finalnie go kopnęła w dupę i pozdro.
na TikToku jeszcze jakieś montaże z nią robią i ogólnie nie są ludzie dla niej szczególnie mili, tak jak dla jurorów, którzy
Ja bym zobaczył te montaże z Julią Żugaj na TikToku.
Julce Żugaj dostało się co niemiara, krytykę ma w komentarzach pod filmem, na Twitterze, na TikToku jeszcze jakieś montaże.
Żugaj wypowiadająca się na temat Bagiego, też ona.
Of heaven in me. And the way you move, the way you feel. One kiss is all it
Ojej, był program, że influencerce nie pozwalali używać playbacku? O kurde, i wyszło, jak Julia Żugaj utalentowana jest. No tak bywa niestety.
takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss
I teraz przykumajcie, one śpiewają na koncertach z playbacku i mają <laughs> pełną widownię, a tak naprawdę taki mają wokal.
is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss.
Ja pierdolę. A najgorsze jest to, że za kilka srebrników jury udaje, że się świetnie bawi. Wow, o, ale wspaniała przemiana. Super wokal, bardzo jest podobna. <laughs> Twoja twarz brzmi znajomo, to jest naprawdę.
I look like all you need. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One.
Dobra, zostawiam tej myszeczce lajka.